W Witkowie miało miejsce spotkanie noworoczne dla Ochotniczych Straży Pożarnych powiatu gnieźnieńskiego. Ratownikom z 13 jednostek wręczono wyposażenia pierwszego ratownika. Podkreślano, jak ważną pomoc przynoszą i że są często pierwsi na miejscu wypadku.
To spotkanie zorganizowane u progu Nowego Roku, stąd można mówić, że jest uroczyste.
Którzy uczestniczyli w jakiejkolwiek akcji, to doświadczenie tego spotkania realnego z drugim człowiekiem w pomocy jest tak najbardziej wzruszające.
Ono wiąże się z podsumowaniem działalności Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Gnieźnie, ale rangę tego wydarzenia nadaje fakt wręczenia 66 pierwszym ratownikom wyposażenia.
Ja w związku z moją posługą już prawie 30 lat nie raz doświadczyłem tego, że o każdej porze dnia i nocy potrafi ktoś zadzwonić i prosić o pomoc, czy jadąc samochodem też, jak to się mówi w cudzysłowie, nieraz się najechało na wypadek.
Przeszkoleni zostali, wyposażeni, to wyposażenie mają przy sobie i w systemie
Więc dobrze, jeżeli mamy pod ręką, ja mam oleje, a wy macie wyposażenie wieczorem i można realnie pomóc drugiemu człowiekowi.
internetowego systemu wezwania są w stanie dotrzeć w krótkim czasie i udzielić pomocy tym wszystkim, którzy potrzebują.
I życzę Wam w tym nowym roku dużo radości i takiej wewnętrznej satysfakcji z tego, że żyjemy nie dla siebie, ale żyjemy w naszym wymiarze chrześcijańskim dla Pana Boga, a tak bardzo konkretnie żyjemy dla drugiego człowieka.
Idea jest trochę podpatrzona w niektórych krajach, szczególnie w Izraelu, z tej metody pierwszego ratownika, który wyposażenie ma, korzystano już dawno, a w ogóle zrodziła ona się w systemie bezpieczeństwa państwa.
Że strażacy ochotnicy jesteśmy razem, także ze strażakami z Państwowej Straży Pożarnej.
W Izraelu obowiązek służby wojskowej ma każdy obywatel, bez względu na płeć.
Ta współpraca, jak widzimy, jak doświadczamy, jest tak bardzo realna i życzę wszystkim cierpliwości, wytrwałości i życzliwości wszystkich ludzi.
Po jej odbyciu mundur i broń dostaje do domu. Ale bywały też czasy pokojowe i ten potencjał warto wykorzystać do ratowania zdrowia i życia, bo to bez wojny zagrożenia w tym zakresie również często występują.
Jest posłem już począwszy od władz naszych narodowych, poprzez władze samorządowe, poprzez prezesów, komendantów, żebyśmy byli zawsze razem dla drugiego człowieka, bo nie żyjemy dla siebie, ale właśnie żyjemy dla drugiego człowieka.
A systemy zorganizowane przez choćby Państwową Medyczną Służbę Ratowniczą nie są w stanie w krótkim czasie dotrzeć ze względu na mało liczne i żaden kraj nie jest w stanie zbudować takiego systemu ratownictwa medycznego, żeby do zdarzenia zdrowotnego dotrzeć w ciągu 5 minut.
Wszystkiego dobrego.
Skąd się bierze 5 minut?
Dziękujemy bardzo księdzu kapelanowi i proszę przekazać pozdrowienia od całej braci strażackiej dla księdza biskupa.
Bo w przypadku nagłego zatrzymania krążenia, jeżeli się elementarnej, ale profesjonalnej pomocy nie dozna, resuscytacja, to umiera mózg. Czyli po upływie tego czasu nawet najwięksi profesorowie nie są w
Dziękujemy bardzo.
Szanowne druhny, druhowie, w tym momencie chciałbym zaprosić wszystkich na zewnątrz, na hol, na korytarz.
stanie tych zmian, które zachodzą, cofnąć. Ta idea oparta o ochotników z Państwowej Straży Pożarnej.
Wspólnie wypijemy kawkę, mamy 15 minut przerwy, a po przerwie zapraszamy z powrotem tutaj.
My jako związek żeśmy tu w Wielkopolsce zorganizowali za środki samorządu województwa.
Będziemy kontynuować drugą część, czyli sprawozdanie z działalności Zarządu Powiatowego OSP, więc tutaj będzie jak najbardziej teraz temat taki aktualny, jak było w ubiegłym roku.
Pierwszą edycję to było 100 przeszkolonych, czyli po 3 z każdego powiatu. Zakończyliśmy tą pierwszą edycję w roku 2022, a druga edycja 300 przeszkoliliśmy, zresztą w filialnych punktach stąd w Wągrowcu i w Gnieźnie, stąd to wręczenie.
Wszystkiego dobrego i robimy 15-minutową przerwę.
Wcześniej miało miejsce w Poznaniu, w sali sesyjnej, za tydzień w Słupcy. Będziemy też na południu Wielkopolski też wręczać i w ten sposób mamy już 400 ratowników. Jesteśmy liderem w Polsce. Na tym modelu, z tego modelu Zarząd Główny Związku Ochotniczych Straży Pożarnych, którego prezesem jest Waldemar Pawlak, ja jestem wiceprezesem, ten model przejął, będziemy to we wszystkich województwach.
Plecaki zawierają najpotrzebniejsze rzeczy w razie nagłego jakiegoś stanu zagrożenia życia. Mamy opatrunki do krwotoków, mamy na oparzenia, mamy przede wszystkim bandaże, które też są potrzebne w razie jakichś złamań. Potrzebujemy też tutaj niezbędne rzeczy, mamy w sumie niezbędne rzeczy do działania. Na szkoleniu dowiedzieliśmy się i nauczyliśmy, a praktycznie też przypomnieliśmy większość strażaków, jeśli była, przypomniała sobie, co robimy, w jaki sposób podejmujemy ważne czynności podczas zatrzymania krążenia. Głównie było nastawienie tego kursu właśnie na zatrzymanie krążenia, bo w Polsce jest bardzo duża umieralność na skraju europejskim, na tle europejskim, więc głównie zadaniem tego kursu jest to, żeby podnieść kwalifikacje ludzi, którzy są blisko i bezpiecznie mogą działać.
Jak często wy, strażacy, ochotnicy, macie do czynienia z takimi sytuacjami, z takimi wypadkami?
No, coraz częściej. Tak patrząc na przestrzeni ostatnich 2 lat, takie zdarzenia coraz częściej się zdarzają z racji tego, że oddalone są ratownictwa medyczne od naszych miejsc zamieszkania. Co prawda tutaj reprezentuję Ułanowo, gmina Kłecko, no to najbliższą stację pogotowia ratunkowego mamy w Kiszkowie, jest to 11-12 kilometrów. Często jest to pół godziny, kiedy dojedzie karetka, a my czasami jesteśmy w stanie w ciągu 5 minut, a w najdalszych jakichś momentach 10 minut. Więc to jest bardzo istotne i bardzo ważne podczas nagłego zatrzymania krążenia.
Pracując w Państwowej Straży Pożarnej od wielu lat stykamy się z tematem działań medycznych związanych na przykład z nagłym zatrzymaniem krążenia. Wiemy z doświadczenia, że te 4 minuty to jest bardzo ważny czas i idea ochotników, którzy będą reagować na zgłoszenia związane przede wszystkim z NZK, ale także z innymi zdarzeniami, jest bardzo istotna w idei ratowania życia i zdrowia ludzkiego, który przyświeca zarówno ochotnikom, jak i wszystkim strażakom Państwowej Straży Pożarnej.
Chciałbym nawiązać do narady rocznej, która odbyła się tydzień temu w Państwowej Straży Pożarnej w Gnieźnie i tam z danych statystycznych, które przekazała pani komendant, widzieliśmy, że 30 parę procent akcji interwencji to jest podejmowana, wszystkich akcji ratowniczych jest podejmowana przez Ochotnicze Straże Pożarne. Więc widzimy, jaki to jest duży udział, jaki to jest potencjał w tych ludziach, jaki duży udział w całym systemie ratownictwa.
Nie tylko ratownictwa związanego z gaszeniem pożarów, ale ratownictwa w bardzo szerokim słowa tego znaczeniu. To są również interwencje w czasie kolizji, wypadków drogowych, to są interwencje w czasie innych zdarzeń, nad wodą, w lasach. Jest to bardzo ważne, bardzo ważne ogniwo. My jako samorząd powiatowy widzimy to, widzimy potrzebę funkcjonowania Ochotniczych Straży Pożarnych i widzimy, czujemy na sobie obowiązek pomagania w funkcjonowaniu Ochotniczych Straży Pożarnych. Cóż lepszego możemy zrobić, niż przekazać pieniądze na przykład. Przekazujemy od wielu lat dotacje dla wszystkich gmin, w których funkcjonują Ochotnicze Straże Pożarne, dotacje na zakup wyposażenia, na zakup umundurowania specjalistycznego, a także zabezpieczamy środki na takie działanie, które się nazywa Zlot Młodzieżowych Drużyn Pożarniczych, ponieważ zaczynamy od edukacji. Edukacja i niesienie pomocy.
W powiecie gnieźnieńskim działa 41 jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych, w których służy około 1200 strażaków ochotników.